Anonimowe zgłoszenie najprawdopodobniej od jednego z sąsiadów otrzymała wieczorem tarnowska policja. W jednym z mieszkań przy ulicy Lwowskiej w wyniku tej interwencji znaleziono trójkę małoletnich dzieci bez żadnej opieki.
Na miejscu niezwłocznie pojawili się policjanci, którzy zastali w mieszkaniu troje małych dzieci w wieku 9 lat, 8 i 2,5 roku. W rozmowie z tymi dziećmi ustalili, że ich mama wyszła jakiś czas temu z mieszkania, pozostawiając je same. Podczas interwencji w mieszkaniu pojawiła się kobieta w widocznej ciąży, która, jak się okazało, była mamą tych dzieci. Zachowanie kobiety wskazywało, że znajduje się pod wpływem alkoholu, jednak odmówiła poddania badaniu na zawartość alkoholu w wydychanym powietrzu, w związku z czym została pobrana jej krew do badania. Wezwano na miejsce załogę karetki pogotowia i decyzją lekarza mamę wraz z nieletnimi zabrano do szpitala. Na szczęście dzieciom nic się nie stało, lecz z uwagi na brak rodziny, z którą mogłyby pozostać dzieci, zostały one przewiezione do placówki opiekuńczo-wychowawczej.
Trójka dzieci przebywa już pod opieką specjalistów i psychologów.
O godzinie 22 funkcjonariusze policji wraz z kuratorem przywieźli tutaj trójkę rodzeństwa w celu zabezpieczenia dzieci z uwagi na brak opieki ze strony rodziców. Dzieciaczki do nas trafiły, no i jako placówka interwencyjna, czyli placówka, która świadczy opiekę całodobową, no, zostały dzieciaczki u nas przyjęte, no i dzieci zostały objęte opieką.
I w jakich warunkach one tutaj są? Mieszkają w jednym pokoju? Czy one są spokojne, denerwują się, stresują?
To znaczy, to jest tak, że to zrozumiałe jest, że dzieciaczki z uwagi na daną sytuację zostały przewiezione tutaj, ale są w jednym pokoju, są wspólnie razem, bo to jest rodzeństwo, więc mają tu pełną opiekę, obsługę, zapewnioną pomoc specjalistyczną, bo jest i pani pedagog, i pani psycholog. Dzieciaczki są dzisiaj już w miarę spokojne. No zawsze, jeżeli taka sytuacja się wydarzy, bo dzieci były bez opieki pozostawione w domu i dlatego interwencja była dokonana i dzieci były tu u nas przewiezione do placówki.
Czy tam mama może w jakiśkolwiek sposób się z nimi kontaktować? Jak to?
Ale oczywiście rodzice biologiczni mają pełny dostęp tutaj do dzieci, mają możliwość kontaktowania się. Ja tu też chcę zaznaczyć, że mama już była, kontaktowała się, jest. No my z racji tej procedury, która jest, no powiadomiliśmy rano już odpowiednie służby, czyli sąd rodzinny, o tym, że była taka interwencja, że takie dzieci do nas dotarły, no i organizatora pieczy zastępczej no, o całej sytuacji, że mamy takie dzieci, bo jest to też wiek, więc no jest taka procedura, więc musimy te instytucje powiadomić i czekamy na dalszy rozwój sytuacji.
No właśnie, możemy powiedzieć, ile one tutaj zostaną, od czego to zależy?
To znaczy, no nie zależy to na pewno od nas, zależy to też od decyzji sądu, bo przede wszystkim sąd decyduje, wydaje postanowienia w tej sprawie, no i od całego, no tam chyba procedury postępowania, więc no czekamy. Mnie jest ciężko powiedzieć, dzieci mają tu pełną opiekę, także będziemy czekać na decyzje, które ze sądu spłyną do nas.
O tym, co dalej z dziećmi i ich matką, zdecyduje prokuratura i sąd rodzinny. Julita Majewska, Tarwizja.